No i jest kolejna wojna. <clears throat> Ta wojna powinna być też raczej prosta. Chyba że jednak bot ogarnie, ponieważ posiada nawet jakąś tam armię, która jest tylko o sto tysięcy mniej liczna od mojej. Jednak hmm, najwidoczniej wróg robił pajacyki na granicy ze mną, kiedy mu przygotowałem cel na niego, więc wszystkie prawie że dywizje <laughs> oprócz tych dwóch na granicy są bez organizacji, więc no, puszczam po prostu plan i wchodzę w wroga. No to zobaczmy, jak to tam się potoczy. Tutaj widzę już moje, zm- moje zmechanizowane dywizje. Rozjeżdżają po prostu wroga. Hmm. Mam nadzieję, coś się w Persji dzieje. Jakaś wojna domowa. Pokaż mi jak... Uhuhu, ale się podzielili. To jest właśnie fajne na tym modzie, że jest tyle właśnie wojen domowych. Ciągle coś się dzieje i tym podobne. No, <laughs> wszyscy przeciw jednej typiarze. Ja pierdzielę. Oni mają nawet ten, drzewko celi narodowych. Właśnie to jest ten największy minus, myślę, tego moda, że niektóre państwa, które mogłyby być bardzo ciekawe, nie mają właśnie swoich drzewek narodowych. Mm. No, no ale no. Najwidoczniej bot jednak nie ogarnął. Zobaczmy już dwadzieścia osiem tysięcy do trzech tysięcy strat w ogóle. Co to jest? Co to jest? Mm. Tak. Mam nadzieję tylko, że nie będę musiał dochodzić do cheata. Tylko, że będę mógł, jak nie dojdę do Krasnojarska, to już się oni poddadzą. No bo come on, ile można, ile można łazić za takimi jakimiś typierzami badziewnymi. No. No zobaczcie, no oni są rozjeżdżani, to tak autentycznie. Hmm. Hmm, no dobra. Zaczynają pojawiać się już pierwsze problemy. Myślę, że myślę, że to jest ten czas, kiedy ja muszę wejść i spróbować sam pocisnąć wroga, a nie z pomocą, a nie z pomocą komputera. Zobaczmy, to jest zajęte, czyli co? Krasnojarsk. Krasnojarsk, no warto by było spróbować. Tak samo jak to wszystko trzeba by było zająć, to ja może zrobię tak, aby oni się rozeszli i zajęli to wszystko.
Mm, zobaczmy. Tutaj już wchodzi moja piechota. Mm, samoloty latają? Latają. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Aha, okej, dobra, wróg zostawił pustą kratkę. No tak, typowy bot. Zobaczmy. Spróbujmy się tutaj przebić. Co? Co, co, co to jest za dywizja, że moje tak się szybko spaliły? A, bo chyba mój chciał ruszyć pociągiem. Zobaczmy tutaj. Wesprzesz go tutaj. E, tutaj widzę, że e, nie, nie ma sensu puszować. O, ale tutaj spróbuję odciąć tego. Ciekawe, czy mi się o, udało się. To ty ruszysz tutaj w taki oto sposób. Ty może lepiej się ustaw tutaj. Dobra. No, straty już się bardziej wyrównały. Zobaczmy, o, ta notuwa. Zobaczmy, ile oni mają manpower. A. No tak. No, no to wypalenie tego nie będzie żadnym problemem. Wystarczy chwilę sobie postać. Hmm, oczywiście będzie przeciwnik musiał chcieć nas atakować. E, mam nadzieję, że tutaj jak się moje dywizje wszystkie porozstawiają, to uda mi się wykonać atak na Nowokuzneck i z Kemrowo. Z Kemrowa uda mi się odciąć tego. Uda mi się odciąć przeciwników. Dobrze, no to zobaczmy. Jeżeli puszczę cztery dywizje, o, rozjechały ich. No i piknie. Ci tutaj no, też rozjeżdżają. Też rozjeżdżają. Dobrze, wróg odcięty. I w takim razie protokół masakracja. No. No i bym powiedział, że szybko poszło. Hmm. Zgaduję, że wroga dywizje nie są zbyt silne. Dobrze, spróbujmy wykonać jeszcze kilka ataków. Dobrze, postaram się tutaj zrobić jakiś wyłom większy. Zobaczmy tak. Eee, nadal ktoś... Nie, nikt nie atakuje do góry. A więc ty pójdziesz do góry, a wy pójdziecie tutaj. O, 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 o nie. Tam mi atak nie wyszedł. Eee, dobra.
Jurgę bym sobie zdobył, to może najpierw, aby mieć lepszy teren pod atak na Jurgę, to zdobędę tutaj tereny. Dobrze, teren zdobyty. Teraz moje pojazdy, moje zmechy mogą dalej atakować e, ze wsparciem tych. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz ty, ty, ty oraz ty na Jurgę. A, tutaj nas pusznęli. No cóż, bywa. Mm. Dobra, dobra, dobra. Mam badanie. Zobaczmy na cywilne. Dobrze. Rozchodźmy się. Dobra, lepiej się ogarnęli. Zobaczmy, jak wyglądają. Uhuhu, poszły, poleciały w górę. Zobaczmy, jak tam twój manpower. No, jedenaście tysięcy. jedenaście tysięcy, co oznacza, że jeszcze chwila i wrogowie zaczną topnieć jednostki z braku manpowera. Co nas by bardzo ucieszyło. Jednak co tutaj się stało? Czy moje dywizje się tak... Co tu? Przecież tutaj latają mo moje samoloty. W ogóle o co, o co chodzi? O co chodzi? Czemu? Co tutaj niby stoi? Że tak mnie masakrują. Przecież to była ledwo... Ja pierdzielę. Dobra. Spróbujmy tak. I spróbujmy tak. U. Hmm. Dość dziwnie to wygląda. Dobra. Ci będą musieli się od razu rozpychać łokciami. Wszędzie, gdzie tylko można. Mhm. Dobrze, dobrze. Eee, cholera. Może lepiej ich zatrzymać. Tylko wy chciałbym, abyście szli dalej. Chociaż w sumie nie, bo tutaj mi za chwilę wstaną ci. Mm. Dobra. <clears throat> mm, czyżby tutaj mógł się udać atak? Czy ja tutaj mam? No, to tutaj może się udać atak.
Dobra, rozbity wróg. Teraz do przodu, do przodu. Wy, wy moje dywizyjki wchodźcie tutaj. Dobrze, dobrze. O, udało się. Dobra. Zaczekam chwilę. Wy ich tutaj przyblokujcie. Wykonaj atak tutaj. Ty tutaj. Mhm, dobrze. A, czyżby się udało, czy się nie uda okrążenie? Nie, niestety się nie uda. Szkoda. Dobra. O, kolejne badanie. Coś się zrobiło. Hmm. Artyleria. A, ta doktrynka już dalej jest beznadziejna. Ponieważ zupełnie są mi potrzebne te e, paratrupy. Dobra. To spróbujmy tutaj. No, no to zobaczmy, jak wyglądają. Jak wygląda wróg zero. To w takim razie oznacza tylko jedno. Mm-hmm. Że naciskam H. H, czekamy chwilkę. Już w sumie dobra, walić to. Wróg już powinien zostać rozjechany, bo nie, nie będzie miał, jego dywizje nie będą miały siły z uwagi na brak manpowera. Tutaj tylko widzę super możliwość okrążenia, a więc no, grzech byłoby nie skorzystać. Dobrze. Eee, no, no to jak widać, wojna taka, powiedziałbym, se, taka, taka se. Eee, bo przeciwnik, no, strasznie mało manpowera miał. Mm, a więc w zasadzie, no, jak się ma mało manpowera i się wchodzi w wojnę, to, to, <clears throat> to jak się zostanie wypalonym, no to przykro mi, już twoje dywizje tracą siłę. O, na przykład ta, ta, ta trochę powalczyła i już. Ile straciła siły tego brązowego paska, jakby ktoś nie wiedział. Mm, tutaj, tutaj nadal się bronią, tutaj ostro jest ten, ostra walka.
Hmm. Nie, nie mam już tych dywizji. <laughs> Jakich dywizji decyzji. Hmm. Zobaczmy, jak wygląda jego... No. Ła, ale też mi leci. Też mi leci manpower na łeb, na szyję. Myślę, że chyba czas się prze... przeorganizować, bo to nie wróży dobrze. Bo to nie wróży nic dobrego. No, ustawcie się tak, aby wróg ten o, o, o rozbił się o, o was. Zobaczmy. Tutaj na Syberii był straszny problem. Że dar, wszędzie jest Syberia. Tutaj, ale chodzi mi o to, że na północnej Syberii, o, był straszny problem z przebiciem się, ale jak tylko gracz weźmie jednostki w swoje ręce, to już jest inaczej. No, bot nie potrafi atakować. Nie potrafi atakować bot. Bot jest fajny jak ten, bo z bota korzysta się tylko po to, aby sam ci z jednostkami sterował i przerzucał do przodu. Bo bez tego to byłoby to strasznie uciążliwe. Uciążliwa by była gra. Zobaczmy, kto tutaj ma. Dobra, ty na chwilę odwróć. Zatrzymaj się. Zregeneruj się chwilkę. Dobra, już nawet nie byłeś tam potrzebny. No. Oho, ho, ile, dy ile dywizji, ile dywizji. Że coś takiego dla mnie zrobisz, przeciwniku, to ja się nie spodziewałem. Zupełnie. Oho, ho. Fuck. Co, co to się odwala? Dobra, nic się nie odwala. Dobrze weszli. Dobra. To było dobre okrążenie. Wróg ma już dwa razy mniej jednostek ode mnie. Co ja mam zaznaczone? Ciebie mam zaznaczonego. Ja chcę tylko jedną dywizję. Mam tutaj jakąś... Dobra, ty weź. Dobra. Myślę, że ty też możesz sobie wchodzić. No, ty wejdź w Norylsk. Mhm. Dobra. Trzy dywizje. Takie. Leibgwardię i tych. I kolejny przeciwnik będzie odcięty. Hmm.
Dobra, overrun jakiś poszedł wrogowi, więc jeszcze lepiej. Mm, pięć. Ła, już pół miliona strat. Ja pierdzielę. No to, to zdecydowanie nie będzie ich wojna wygrana. Super equipment się zrobił. Dobra, czy mam coś w artylerii? Pff, dwa tysiące dni, chłopie. Z czym do ludzi? Mm, to dopiero na mogę surowce zrobić. Chociaż nie są mi zbyt potrzebne. <laughs> Że są potrzebne, ale nie jest mi aż tak potrzebne. No to zobaczmy, jak to tam wygląda. Wróg posiada już no ponad dwa razy mniej jednostek ode mnie, no to rush, push do przodu, nie zatrzymywać się. No. O jać. Co tu się odwala? Bo to jak zawsze dywizjami bez tego atakuje. Nevermind. Myślę, czy by A P C... Hmm. Pokaż mi. Chyba kasów mi najbardziej brakuje. Hmm. A nie, dobra, nieważne. Bronię mam. Hmm. Chciałbym, chciałbym zrobić sobie dużą armię tego. No to lecimy. Jak to tam teraz wygląda? <clears throat> Zastanawiam się, czy by tutaj w, na tym dodatku nie był, nie były użyteczne, nie były użyteczne te szpitale polowe. Już jak wiemy, no teraz w grze na podstawce to szpitale polowe są dość useless, bo zżerają strasznie dużo, strasznie dużo zorganizowania i te dywizje potem są beznadziejne i mało wytrzymują. I opłacają się one tylko na jakichś dziwnych małych krajach, które mają tak mały manpower, że to jest ten. Ale granie tak takimi małymi krajami to jest tylko na ten, na jak to się nazywa, aby sobie takie własne osiągnięcie zaliczyć, na przykład ktoś chce sobie podbić świat albo pod, pokonaj Niemcy Butanem. Jest taka opcja. O fuck, mi też już się manpower kończy. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Mm. Te.
Dobra, no cóż, no. Myślę, że pojadę po prostu tobą. Zrobię takiego rajda. Pijane ruskie dywizje jadą. O nie, nie atakujesz. Lecisz teraz tutaj i będziesz zajmował wszystko. Wszystko na swojej drodze. Pokaż mi. O, ja cię tak niedaleko. Tak niedaleko do tego. Atakuj tutaj w ogóle, co ty robisz? No, aby ten mógł sobie jechać. O, zero manpowera to tak boli w oczy. Hmm, Sovereignowaliśmy wrogowi dywizję. Hmm, myślę, że ustawię już wolniejszy plan. I co? Pada? Jest. Yeah. Russian Empire. Integrate. Wszystko integruj. Ty, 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 ty. I Reunification. Motherland. Jej. Mamy Wielką Rosję. O. No. No to bym powiedział, że nawet jest jakieś osiągnięcie. Thank you for playing. Gdzie no? Czyli rozumiem, że to jednak jest koniec. No cóż, to ja dziękuję wam za oglądanie. I myślę, że do jutra. No to żegnam.